To ładnie wyglądało. Całkiem.
Dziękuję i wesołych świąt.
Dziękuję, również życzę.
Tak jak trudno wyobrazić sobie Boże Narodzenie bez choinki, tak nie sposób mówić o Wielkanocy bez pisanek. Zrobienie ładnej pisanki przy użyciu pszczelego wosku to bardzo pracochłonne zajęcie, ale dla tych, którzy je kochają, jest jak nałóg. O tym, jak powstaje pisanka, ile trzeba się napracować i ile potrzeba wprawy, żeby końcowy efekt był zadowalający, opowiada jedna z mieszkanek Moszczony Pańskiej, pani Irena Kowalczuk.
To jest przyjęte z poprzedniego pokolenia, od mojej mamy. Moja mama to robiła i ja razem pomagałam, jako byłam dzieciakiem, a potem wyszłam za mąż i zaczęłam na swoją rękę to robić. O, i tak do tej pory piszę, już lat 40. Bierze się jajko surowe, żeby było ciepłe, bo jak na zimnym to wosk odstanie. No i bierze się taki pisak, jak ja mam z blaszki zrobione. I ten pisak się grzeje i moczy się w wosk. I piszemy po białym. Jak upiszę po białym, ten czas będziemy wkładać do farby żółtej. I to się znowu pisze jak ona wyschnie, ta farba, te jajko umalowane i będziemy pisać po żółtym. Znowu tam jakieś sobie tam różne kolory sobie kto jakie ułoży. Popiszemy po żółtym, będziemy wkładać do farby zielonej. I po zielonej farbie zaczynamy znowu pisać. Upiszemy i to już będzie całe jajko gotowe na syrowo. Po farbę trzeba jak rozrabiać, to trzeba zagotować pierwsze, potem wystudzić i znowu wkładać do letniej farby jajko. I gotujemy na wolnym ogniu. Jak się zagotują, tak do 3 minut to jajko gotujemy. I wyciągamy łyżką z tego garnka na jakiś tam gałganek i wycieramy drugim gałgankiem. Potem znowu powycieramy jednym, potem drugim raz wytrzemy, no i odstawiamy, aż jajko wystygnie i w ten czas zaczynamy lakierować. I po lakierowaniu takie jajko idzie do sprzedaży, czy na prezent komuś. Pisanek właśnie. I to ciągnie, okropnie ciągnie, tak jakby nałóg jakiś był.
No to jest dużo, że jeszcze jest zajęcie, człowiek tak nie myśli, ma trochę zajęcie, pomyśli, a jakiegoś tu baranka, jakiegoś ptaszka trzeba narysować, a to znowu coś tam takiego, jakiegoś kwiatuszka. I ma zajęcie i nie słyszy człowiek nawet o żadnym bólu. O, jeszcze kleks. To wszystko z pamięci. Wzorów żadnych ja nie mam, tylko to wszystko piszę z pamięci. Co mi na głowę na myśl przyjdzie, to ja to rysuję. Jednak tyle lat się robi, to człowiek zawsze już wie pani, jeszcze trochę to już koniec będzie. Już nie będzie pisania, bo młodzież nie chcą, dzieci nie interesują się tym. I to zaniknie. Te stare pokolenie jak poumiera, to nie będzie nic. Teraz patrzy się, no już trochę słabiutko, ale można już wyciągnąć. O, wyciągam to jajko, kładę, żeby ta farba wyschła mnie. To jest, farby są słabe. Jeszcze to jedno włożę. O. I to jak wyschnie, zaraz będziemy pisać następne. Po żółtym i będziemy wkładać do farby zielonej. Dobra. Teraz biorę farbę zieloną. Postawię. Bo to każdy pojemnik musi mieć osobną farbę. O. O, te już żółte też jest. To teraz to wkładamy do farby zielonej. I zaraz będzie sekundka. O. Ale kiedyś to się rozbijało, kiedyś się grało w jajka, jak byliśmy młodsi, albo wnuki, albo dzieci moje, to tam te pisanki pokładą i piłko i taczają. I który wygra, albo rozbijali, czyje mocniejsze jest. A teraz to już zachodzi już ta tradycja, ona po prostu zaczyna ginąć. Bo już wnuki tym bardzo się nie interesują, już im pisanka to nie opłaci się brać, bo to popatrzy się, o, ładna babciu, ładna. O, teraz popiszę po zielonym i wyjdzie to jajko na surowo robione.
Już te jajko jak ja upiszę, to już pójdzie jajko do gotowania. W ten czas wkładam w kolor czy czerwony, czy może być jakiś fioletowy. No czy w zielony to już nie pójdzie. Zielone jajko w zielony kolor nie pójdzie, bo nic nie będzie odbijać. Tylko trzeba najlepiej czerwony, bordo, jakiś kolor i w ten czas już te jajko będziemy gotować. I ugotuje się to jajko, jak farba się zagotuje, 3 minut pogotujemy na wolnym ogniu i wyciągamy to jajko, wycieramy gałgankiem, jakąś szmateczką, tak pospolicie i z wosku, żeby do czysta, żeby do sucho, żeby nie było tego wosku. No i odkładamy to jajko. Już to jajko będzie leżało, wystygnie, już chłodne, całkiem zimne i w ten czas lakierujemy. Po prostu bardzo takich dużych zysków nie ma, ale zawsze parę groszy człowiek zarobi, ale to ciągnie zamiłowanie, tak jak wilka do lasu. Tak samo i to ciągnie. Jak już święta nachodzą, to już przed świętami to człowiek robi i to na syrowo się robi w wielkim poście i potem się gotuje i to jest takie zamiłowanie. W tym roku miałam 360 sztuk zamówionych i odebrali ode mnie to. To jest bardzo pracochłonne. Przez dzień siedzieć od rana do wieczora to 30 na dobrze to trudno upisać. To trzeba mieć już naprawdę wprawę dobrą. I nic tam nie robić. No na przykład obiad, no trzeba zrobić, zjeść.